Marek Ponikowski, witam na Gdańskim Dywaniku. Zanosiło się na kampanię senną i mało kogo interesującą. Tymczasem w miarę jak zbliża się data 7 czerwca, kiedy narody 27 krajów członkowskich Unii Europejskiej wybierać będą nowy skład Parlamentu Europejskiego, emocje rosną, a sondaże pokazują, że coraz więcej jest Polaków, którzy zamierzają wziąć udział w głosowaniu i wybierać europosłów. A wśród pomorskich kandydatów na posłów do Parlamentu Europejskiego jest także obecna dziś nami w studio pani Hanna Foltyn - Kubicka z Prawa i Sprawiedliwości. Witam panią.
Witam Państwa, witam.
Witam kolegów dziennikarzy.
Dobry.
Wczoraj w kilku miastach Europy miały odbyć, w miastach Polski oczywiście, miały odbyć się debaty pomiędzy jedynkami na listach wyborczych Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej. W dworze Artusa czekał na panią Janusz Lewandowski i nie doczekał się. Czy nie warto dyskutować?
Owszem, warto dyskutować, z tym, że pan poseł Janusz Lewandowski wiedział, że ja nie przybędę na tę debatę, bo ja od razu po tym, jak pan premier Tusk zaproponował tę debatę, oświadczyłam, że nie będę mogła brać udziału w takiej debacie, jako że grafik mojej kampanii mam już zaplanowany od dawna i na wczoraj byłam umówiona z rodzinami zastępczymi, które wychowują dzieci z domów dziecka i to spotkanie było umówione w Brukseli 2 kwietnia. Ja po prostu nie mogłam zawieść Fundacji Pan Władek, który organizował to spotkanie, a przede wszystkim nie mogłam zawieść tych dzieci.
Pani poseł.
Ale może można było zmienić godzinę, bo na przykład w Olsztynie pan Lisek czekał 3 godziny na pana Kurskiego i w końcu debata się odbyła.
No ja nie bardzo mogłam zmienić godzinę, raz, żeby te rodziny zebrać, to byłby problem na inną godzinę. Poza tym, jak mówię, to się odbywało w Nowej Karczmie.
Nie, ale godzinę debaty z panem Lewandowskim można było zmienić.
Tak, jeżeli tym tokiem myślenia idziemy, to ja chciałam tylko powiedzieć to, co powtarzałam, że z całym szacunkiem dla pana Donalda Tuska, ale nie pan Donald Tusk będzie mi urządzał kampanię, nie będzie mi robił grafiku kampanii. Ja po prostu miałam to spotkanie zaplanowane, a z panem Lewandowskim spotkam się 20 czerwca w Izbie Gospodarki Morskiej i będziemy debatować na temat Morza Bałtyckiego i również spotkam się 26 czerwca w Uniwersytecie.
Ale co, po wyborach? 20 czerwca po...
Przepraszam, 20, oczywiście to pomyłka, lapsus lingua, 20 maja i 26 maja.
Aha. Ale to podobno będą tylko debaty takie na zawężony temat o gospodarce morskiej. I ja myślę, że jak było trochę dobrej woli, to można to było przesunąć przynajmniej na inną godzinę. I pani z takim lekceważeniem mówi, że premier nie będzie pani ustalał grafiku. Przecież to nie chodzi o to, żeby ustalać grafik, tylko nie chodzi o premiera, tylko ja myślę, że to chodzi o wyborców, że jednak no, Jest pani europosłanką, wie pani zapewne, że w innym kraju, gdyby ktoś odmówił debaty, to byłaby to śmierć polityczna, bo po prostu to jest zobowiązanie wobec wyborców, a nie wobec premiera czy wobec przeciwnika politycznego.
Pani redaktor, pozwoli pani, że zostanę przy swoim zdaniu, że jednak była to PR-owska zagrywka tego rządu, jako że pan Donald Tusk w ostatnich tygodniach nie ma szczęścia w polityce.
Mogła pani ją wykorzystać dla swojego PR-u.
Ja powiedziałam, że ja po prostu uważałam przede wszystkim, że jest to PR-owska zagrywka pana Donalda Tuska, że przykrywa PR-em, wychodzi do przodu, żeby nakryć swoje problemy.
No nic z tego nie wynika takiego konstruktywnego dla nas.
Pani poseł, czas kampanii to też czas rozliczeń. Ja chciałem zapytać, co pani w ciągu tych lat, kiedy była w Parlamencie Europejskim, zrobiła dla naszych stoczni?
Dla naszych stoczni zrobiłam sporo, bo walczyłam o naszą stocznię, między innymi zgłosiłam deklarację pisemną na temat ratowania stoczni polskich. Ta deklaracja niestety nie przeszła. Zresztą deklaracje mają to do siebie, że trudno przekonać posłów do tego, żeby większość posłów to podpisało, ale zrobiłam olbrzymią akcję na ten temat. Niestety to nie dało rezultatów. Natomiast napisałam kilka pytań, czyli interpelacji do Komisji Europejskiej w sprawie stoczni. Pisałam również do premiera Donalda Tuska. Niestety odpowiedź dostałam po 6 miesiącach i prawdę mówiąc odpowiedź to była trochę prawą ręką do lewego ucha.
No i jeszcze demonstrowała pani razem z panem Guzikiewiczem w kasku i w takiej niebieskiej kamizelce.
To nie jest prawda, żeby... Nie, to nie jest prawda, panie redaktorze.
No są na pani stronie internetowej są takie zdjęcia.
To jest akcja właśnie a propos deklaracji pisemnej i to akcja odbywała się w Strasburgu, gdzie nawet mój kolega, którego zresztą lubię i cenię, pan Janusz Lewandowski, powiedział do mnie, aleś się przebrała. Ja powiedziałam, że ja zrobię gwiazdę i szpagat, jeżeli to odniesie skutek, jeżeli stocznie polskie zostaną odratowane. Tym niemniej to miało miejsce w Strasburgu, nie pod domem Donalda Tuska.
Nie, tego nikt nie powiedział, przepraszam.
Pozostańmy jeszcze.
Ja powiedziałem, że w Brukseli. Pomyliłem Brukselę ze Strasburgiem, tylko tyle.
A w Brukseli też nie demonstrowałam, panie redaktorze. Nie, nie było mnie w Brukseli pod komisją.
No ale to zdjęcie z tym przebraniem jest na pani stronie, prawda?
Jest, owszem, ale to chodziło o deklarację pisemną w sprawie ratowania Stoczni Gdańskiej.
Ale czy pani nie uważa, że nasi europosłowie no nie mają specjalnie wpływu na to, co robi Komisja Europejska i na to, w jaki sposób traktowane są nasze stocznie? Może wy się po prostu godzicie z tym, co proponuje pani Neelie Kroes i jej urzędnicy?
Nie, my się na to nie godzimy i ja uważam, że pani Neelie Kroes po prostu Polskę traktuje jak kraj drugiej kategorii, bo zgadza się na to, żeby ratować stocznie niemieckie. Przecież stocznie niemieckie dostały 27 milionów euro w 2007 roku. Stocznia Saint-Lazare dostaje olbrzymie pieniądze, bo Nicolas Sarkozy zgodził się na to, żeby zwiększyć dotacje państwowe z 9% na 25% w ramach pomocy dla tej stoczni. Natomiast nasza stocznia nie uzyskuje tej pomocy.
No pani poseł, ale jeśli pani widzi, że tak jest Polska traktowana i tak te stocznie są traktowane, no to po to pani tam jest, żeby coś zrobić w tej sprawie.
No ale go utrzymali.
No to nie wystarczy napisać rezolucję jedną i na tym poprzestać.
No więc też próbuję robić, pani redaktor.
No to, no ale nic z tego nie wynika.
To też próbuję coś robić. Piszę. No trudno, no to ja nie przeskoczę sposobu myślenia pani Neelie Kroes i Komisji Europejskiej w konsekwencji, bo uważam, że Polska jest traktowana jako kraj drugiej kategorii w tej kwestii.
Ale spójrzmy szerzej, bo A czy pani jako działacz Prawa i Sprawiedliwości uważa, że PiS, który teraz no, bardzo mocno krytykuje Platformę i rządy Donalda Tuska za to, co się ze stoczniami dzieje, choć jeszcze jakby wynik nie jest przesądzony, że PiS zrobił, kiedy rządził, tyle, ile można było?
No ale
Bo ja pamiętam, jak po rozdzieleniu Stoczni Gdyńskiej od Gdańskiej Andrzej Jaworski zostawał prezesem Stoczni Gdańsk, kiedy mówił bardzo optymistycznie zresztą, że w 3 miesiące znaleziony zostanie inwestor strategiczny, że już ma w głowie zarząd z jakimś znakomitym menadżerem Polakiem z zachodu i że stocznia będzie prosperować. Jak potem to dalej się potoczyło, wszyscy wiemy. Czy pani uważa, że PiS ma dzisiaj, tak, ma dzisiaj prawo w taki sposób krytykować PO za stocznię, mając na sumieniu to, co powiedziałem?
Andrzej Jaworski, etnolog.
Nie, w każdym razie jedno jest pewne, że jednak PiS znalazł inwestora w postaci ISD i to ISD wyglądało na to, że po pierwsze to jest firma, która zajmuje się budowaniem czegokolwiek, a nie jest to powiedzmy tak jak w tej chwili Katar kupił Stocznię Szczecińską, to jest powiernictwo, to jest fundusz powierniczy, ta firma.
No ale ISD.
Natomiast ISD zajmowała się przemysłem ciężkim i wyglądało na to, że inwestor jest dobry. Poza tym proszę pamiętać też, że w pewnym momencie zaczął się kryzys i ten kryzys dotarł także do przemysłu stoczniowego.
Pani poseł, ale zgodzono się i związki się zgodziły, że kupił to bez pakietu socjalnego i wtedy nie protestowaliście. No ani nie protestowaliście, że Andrzej Jaworski jest etnologiem i na stoczni się nie zna, ani że kupuje to inwestor ukraiński i pakietu socjalnego nie wynegocjowano.
Znaczy ten inwestor przede wszystkim dużo później został znaleziony, aniżeli to było planowane i trochę rozpaczliwie jakby w ostatnim momencie.
No.
To też trzeba pamiętać. A faktem jest, że wszyscy z entuzjazmem go przyjęli, a znienawidzili go krótko po tym.
No cóż ja mogę na to powiedzieć? No po prostu, jak wiadomo, to jest loteria, prawda? To jest loteria, jeżeli się szuka inwestora i ten inwestor, myśmy mieli wrażenie, że on się sprawdzi.
No nie.
W tej chwili zresztą Lech Kaczyński podjął działania, żeby jednak ISD, a zwłaszcza Ukraina, która stoi za ISD, pomogła w realizacji.
A jakie działania, pani poseł? Jakie działania?
Lech Kaczyński napisał w tej chwili list z prośbą do Juszczenki i do pani Tymoszenko.
No ale pani myśli, że prezydent i premier mają wpływ na prywatnego inwestora?
Mam wrażenie, że tak, jako że ten prywatny inwestor gdzieś jest umocowany, prawda? Jest umocowany na Ukrainie.